Witam Was. Dzisiaj kolejny filmik. Dzisiaj chciałem Wam pokazać ciekawą propozycję soczku, który może nam pomagać przy oczyszczaniu naszej limfy. Co to jest w ogóle limfa? Limfa to jest ważna rzecz, ponieważ mamy dwa układy obiegowe. Pierwszy to jest układ krwionośny, który wszyscy znamy, nasze żyły, gdzie płynie krew, ale my posiadamy drugi, tak samo rozbudowany jeszcze układ, to jest układ limfatyczny. Krew doprowadza pożywienie do naszych komórek, limfa odprowadza produkty przemiany materii, czyli wszelkiego rodzaju, można powiedzieć, toksyny, a kolokwialnie mówiąc odprowadza tak zwaną kupę komórek na zewnątrz, czyli nasza kanalizacja. Niestety o układzie limfatycznym wiele osób po prostu twierdzi, że go nawet nie ma, no <laughs> można tak powiedzieć, ponieważ nikt się o niego nie troszczy. Każdy patrzy, układ krwionośny, okej, no wszystko dobrze, fajnie, ale nagle pojawiają się jakieś obrzęki, zaczynają puchnąć nogi na przykład, czy coś. Nikt nic nie wie, o co chodzi. Większość zwala na to winę, że to układ krwionośny, że może być nerki, że to ten tego, ale czasami po prostu nasza limfa jest tak gęsta, że ona po prostu nie potrafi już odpłynąć i wtedy zaczynają puchnąć pewne rzeczy. I tutaj z pomocą może przyjść nam taki soczek, który teraz tutaj będziemy robić. A więc tak, co do soczku. Do soczku będziemy potrzebowali jedną cytrynę, tą daję całą. Będziemy potrzebowali seler naciowy, ten jest bio. Dlatego sami widzicie, popatrzcie, jaki on jest cienki, cieńszy niż mój palec. To nie jest ten taki seler gigantyczny, pędzony, tylko to jest taki seler, jaki ma być, po prostu bio. Także tego będziemy potrzebowali całego i będziemy potrzebowali przytulię czepną. To jest takie zioło, które strasznie się czepia nas wszystkich. Ona na ten moment nie nadaje się już absolutnie do spożycia, ponieważ ona już zakwitła praktycznie, ona już zaczyna nasiona budować, także to nie wolno. Te haczyki tutaj klejące się, one strasznie podrażniają. Zjedzenie teraz takiej przytuli mogłoby się skończyć bardzo poważnym podrażnieniem całego przełyku, ponieważ to się będzie czepiać, to strasznie klejące jest. Tak jakbyśmy to rzucił teraz na koszulkę, to się powinno przykleić mi na koszulce i już nie powinno to ze mnie zejść, to się nawet na rękach trzyma. Ale zioło to ma do tego, że bardzo fajnie oczyszcza układ limfatyczny. Dlatego do tego go tutaj używamy. Ile tego jest? Nie jest tego dużo, bo jak to zgnieciemy, to będzie taka mała garstka. To ma być ogólnie gdzieś troszeczkę więcej niż jedna łyżeczka tego soku powinna nam z tego wyjść i taka ilość ma wyjść, tego nie ma być za dużo. Także zaczynamy.
W samym początku zaczniemy od naszego selera naciowego. Temu po prostu odetniemy tutaj głowę i wtedy już dalej pójdzie reszta super. To możecie włożyć sobie do wody i to jeszcze zakwitnie, wyjdzie z tego nowy seler się zrobi. To już kiedyś Wam o tym mówiłem. Odpalamy wyciskarkę i zaczynamy przepuszczać nasz seler. Także od tego zaczniemy. Nawet się czepia tego selera. <laughs> Teraz ładuję tą przytulię do środka. Ją pociąłem na takie kawałki gdzieś po 15 cm, coś w tym stylu, żeby to nie było aż takie długie, żeby tej wyciskarce też to było łatwiej zabrać, ponieważ ona rośnie bardzo długo, to są nawet takie metrowe kawałki tutaj tego, które tutaj rosną u nas w ogrodzie. Tego to po prostu na małe kawałeczki i wkładamy to sobie. Ten soczek z tego wyjdzie. Po przytuli oczywiście czas na cytrynę, żeby jeszcze przepłukać całą wyciskarkę z resztek tego soku z przytuli. I cyk, cyk.
O, i proszę, i czekamy, aż wszystko sok nam odpadnie na dół i będzie gotowy. Pulpa wyszła ok, wszystko jest tak, jak ma być. Suchutkie w miarę. Jakiś żuczek zdążył się ewakuować, bo inaczej byłby sok z żuka. <laughs> Dobrze, bierzemy nasz soczek. Tym razem będzie bardzo fajny zielony, jak widać. O, to jest dzióbek. Także mamy bardzo fajny soczek, który pomaga oczyścić naszą limfę.
Na wasze zdrowie!
Tak jest, za wasze zdrowie, dokładnie. Także jest zielonkawo. Jak w którymś filmie nagle zrobi się cała zielona jak Shrek, to znaczy, że wypiła za dużo tego soku. <laughs> Dobrze, także taka propozycja typowego soczku na oczyszczenie limfy. W smaku może niektórych odstraszyć, jeżeli ktoś rzeczywiście nie toleruje seleru naciowego, może to zastąpić oczywiście czymś innym. Można użyć jabłka, można użyć grejpfruta. Tu już jest fantazja, jaka chcemy, chociaż ten seler byłby optymalny w tym przypadku, ale pozostawiam już resztę dla każdego, dla samego, ponieważ to wiadomo, każdy ma inny smak i jak mu coś nie zasmakuje. Najważniejsza jest ta przytulia tutaj w środku, ponieważ to jest zioło, które oczyszcza naszą limfę. Dobra, także tyle na dziś. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.